Witajcie kochani. Dzisiaj przygotowałam dla Was kolejny haul dedykowany marce Hugo Boss. Mówię kolejny, ponieważ do tej pory ukazały się już na moim kanale dwa tego typu materiały. Jeśli ich jeszcze nie widzieliście, to zachęcam do nadrobienia zaległości. Linki do nich wyświetlą Wam się tutaj na górze w proponowanych. I powiem Wam szczerze, że tak naprawdę nie planowałam, że aż tak szybko na moim kanale pojawi się kolejny haul poświęcony marce Hugo Boss. Ale jak wiecie, a raczej jak wiedzą wszyscy obserwatorzy mojego snapa, a jest Was już, słuchajcie, ponad dwadzieścia tysięcy, także bardzo, bardzo dużo. W ostatnim czasie zrobiłam bardzo duże zakupy odzieżowe, tak duże, że od razu wiedziałam, że nie będę w stanie opowiedzieć o tych wszystkich rzeczach, które kupiłam w jednym filmie, ponieważ trwałby on w nieskończoność. A w związku z tym, że kupiłam kilka rzeczy marki Hugo Boss, stwierdziłam, że to jest idealna okazja ku temu, żeby podzielić te swoje haule. I stąd właśnie pomysł na kolejny materiał poświęcony marce Hugo Boss. Przypominam tradycyjnie przy okazji takich filmów, że ja bardzo lubię markę Hugo Boss. Odpowiada mi styl tamtejszych ubrań, fasony, to, że one są takie proste, klasyczne i nowoczesne. Ja się w tym stylu bardzo, bardzo dobrze odnajduję i też odpowiada mi jakość tamtejszych ubrań. Ale pojawia się, słuchajcie, pytanie, ponieważ od jakiegoś czasu otrzymuję od Was wiadomości prywatne e-maile dotyczące tego, że Hugo Boss przestał się pozycjonować jako marka luksusowa i teraz pozycjonuje się jako marka premium i pytacie mnie, co ja na to i czy w związku z tym przestanę robić zakupy w butikach Hugo Boss. Otóż tak. Jeżeli się okaże, że w ślad za tym, że marka zaczęła się pozycjonować jako premium, a nie luksusowa, pójdzie drastyczne obniżenie jakości ubrań, to jest dla mnie oczywistym to, że przestanę odwiedzać tę markę i kupować y, tam y, ubrania. Natomiast jak na razie tak nie jest. Mówię na razie, ponieważ chciałabym do tego tematu za chwilę y, powrócić. Także póki odpowiada mi stylistyka i póki odpowiadają mi tkaniny, to będę kupować w Hugo Bossie, niezależnie od tego, czy marka pozycjonuje się jako luksusowa, czy jako marka premium. Także mam nadzieję, że zaspokoiłam tutaj Waszą ciekawość. Powracając do tematu, yy, kupiłam sobie, słuchajcie, sześć rzeczy marki Hugo Boss, w tym jedne buty, szpilki de facto, i kupiłam je jak zwykle w warszawskim butiku Hugo Boss w Złotych Tarasach oraz w sąsiadującym z nim sklepie Peek and Cloppenburg, gdzie można znaleźć różne marki, w tym właśnie Hugo Boss. I czasem te asortymenty się uzupełniają, a czasami są zupełnie różne, jeżeli chodzi o markę Hugo Boss. I rzeczy, które Wam dzisiaj pokażę, pochodzą z trzech linii Bossa. Z tej takiej najbardziej tradycyjnej i ekskluzywnej o nazwie Boss, która posiada białe metki. Mówiłam Wam o tym przy okazji któregoś yy, haula. Z serii, z linii Orange, która z kolei posiada pomarańczowe metki, oraz z najmłodszej linii Hugo. Przygotowałam się, słuchajcie, do dzisiejszego haula w taki sposób chociażby, że mam na sobie rzecz Hugo Bossa, którą kupiłam jakiś czas temu i też pokazywałam w haulu. Także postanowiłam się dopasować do tematyki dzisiejszego filmu. I coś, co jeszcze chciałam Wam powiedzieć, to to, że ja część z tych rzeczy kupiłam w momencie, kiedy były już przecenione, ponieważ trwają, jak wszyscy dobrze wiemy, teraz przeceny. Także myślę, że większość z nich, z nich, jeśli nie wszystkie, są cały czas w sprzedaży. Także jeśli coś Wam się spodoba, to jest duża szansa, że uda Wam się to kupić. Także mam nadzieję, że któraś z rzeczy, które Wam za chwilę pokażę, okaże się dla Was inspirująca. I myślę, że zacznę od sukienki, jedynej sukienki, jaką kupiłam sobie w Hugo Bossie. Mam tutaj na myśli tę oto sukienkę w kolorze granatowym, która posiada krótkie rękawki. Widzicie, jeszcze nie odpięłam tutaj metki. Od razu widać, jaka to jest linia, czyli jest to linia orange, ta pomarańczowa. Sukienka jest bardzo przylegająca do ciała, posiada tutaj z boku zamek i mniej więcej tak nad pępkiem zaczyna się rozszerzać ku dołowi i tworzy taką trzykolorową mozaikę z takich pionowych pasów w kolorach szarym, granatowym i niebieskim. Myślę, że to będzie widać na zbliżeniu. Sukienka została wykonana z bawełny i wiskozy. Jest, słuchajcie, trochę rozciągliwa, to znaczy nie trochę, ona jest rozciągliwa, także świetnie się sprawdzi zarówno w kontekście tkaniny, jak i tego, jak ona się zachowuje w sezonie wiosna-lato. I powiem Wam, że jest niesamowicie przyjemna w noszeniu, a w związku z tym, że jest luźna, ona się będzie nadawać również dla kobiet, które mają brzuszek, jak i tych, które są w ciąży. <laughs> Ponieważ idealnie ten brzuszek będzie zakrywać, to, także to jest taki plus tej sukienki. Muszę Wam powiedzieć, że ona mi się niesamowicie podoba. Ja ją kupiłam w rozmiarze X S i kosztowała osiemset czterdzieści dziewięć złotych i ona akurat nie była przeceniona, a kupiłam ją właśnie w sklepie, w sklepie Peek and Cloppenburg. I wydaje mi się, że to będzie taka sukienka idealna do chodzenia na co dzień, nawet na plażę. Ona sięga nad kolana i naprawdę, słuchajcie, wygląda bardzo, bardzo ładnie. Zresztą po tym, jak pokazałam się w niej na snapie, otrzymałam nawet od Was pytania, co to za piękna spódnica. Oto, otóż teraz wiecie, że to nie była spódnica, tylko sukienka. I prawda jest, słuchajcie, taka a propos sukienek, że znowu ci z Was, którzy obserwowali mnie na snapie, wiedzą, że ja mierzyłam bardzo dużo sukienek w Hugo Bossie, w butiku Hugo Bossa i w sumie podobało mi się bardzo sześć sukienek. Ja się w każdej z nich sfotografowałam, pokazałam się Wam na snapie, robiliście mnóstwo screenów i powiem Wam, że te sukienki bardzo mi się podobały i bardzo poważnie rozważałam ich zakup. Do momentu, kiedy, kiedy odkryłam, że w większości składają się one, składały się one z poliestru. I jak ja to, słuchajcie, zobaczyłam, to stwierdziłam, że nie ma mowy, żebym je po prostu kupiła. I to też mnie zdziwiło, że w Hugo Bossie trafiłam na sukienki z poliestru i tutaj chciałabym powrócić do tematu jakości ubrań w Hugo Bossie, I ja ten temat nawet poruszyłam z, ze sprzedawcą w butiku i zapytałam się go, jak to jest, że te sukienki są wykonane z poliestru, a co ciekawe, ich cena jest cały czas taka sama, jak była, jaka była wcześniej, przed tym, zanim zaczęły być wykonywane z tej wątpliwej jakości materiału, z tego wątpliwej jakości materiału. I słuchajcie, pan był sam, może nie, że zdziwiony, ale zaniepokojony tym faktem, ponieważ powiedział, że nie jestem pierwszą osobą, która zwraca uwagę na skład tych ubrań i że on ma nadzieję, że w przyszłym sezonie te ubrania będą już lepszej jakości. Także coś się dzieje i nie wiem, słuchajcie, co będzie dalej, ale jeżeli się okaże, że w kolejnym sezonie większość rzeczy będzie z poliestru, no to przestanę kupować w Hugo Bossie. Na szczęście na razie tak nie jest, ale oczywiście ubolewam nad tym, że te sukienki, które mi się bardzo podobały, zarówno jeśli chodzi o fason, jak i kolorystykę, yy, ostatecznie nie trafiły do mojej kolekcji. Właśnie z uwagi na skład, także dlatego kupiłam tylko tę sukienkę. I korzystając z okazji, chciałabym jeszcze jeden temat ważny, myślę, poruszyć, nie tylko dla mnie, ale również dla Was, wnioskując po Waszych komentarzach. Otóż chciałabym, żebyście wiedzieli, że ja nie jestem osobą, która jest ukierunkowana na to, żeby kupować ciuchy tonami, bo mnie na przykład stać na to, żeby kupić sobie nawet sto sukienek, słuchajcie, za sto złotych każda, tak jak robi, robi mnóstwo gwiazd Instagrama. Chociaż nie, one w większości otrzymują je pewnie za darmo, ale do czego zmierzam? Ja nie mam potrzeby kupowania rzeczy, które mogłabym określić jako szmaty po prostu. Jako rzeczy, które po jednym czy dwóch praniach będą się nadawały do wrzucenia, a dobrze w porywach wyglądają tylko na zdjęciach. Mi na tym nie zależy. Ja nie jestem żadną ofiarą mody, nie jestem blogerką modową, jestem zwolenniczką klasyki, lubię dobre jakościowo rzeczy. I dlatego nie chciałabym, żebyście oczekiwali ode mnie, bo ja widzę, że jest taka duża presja społeczeństwa, nie tylko w moim przypadku, ale w ogóle, żeby pokazywać się ciągle w czymś nowym. A ja tymczasem nie mam takiej absolutnie potrzeby. Ja chcę kupować rzeczy, które będę mogła mieć nawet latami, takie, które będę mogła zestawiać z różnymi innymi i których będę mogła używać wielokrotnie. Także mi nie jest smutno z powodu takiego, że nie wiem, że będę miała tylko jedną, chociaż nie mam jednej, mam wiele, ale gdybym miała jedną sukienkę i nosiłabym ją kilka albo nawet wiele razy, absolutnie nie mam z tym żadnego problemu. Problemem moim byłoby to, gdybym miała mnóstwo sukienek fatalnej jakości, w których bym się non-stop pociła, które by się ciągle, nie wiem, pruły, mychaciły i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ja, tak jak mówię, nie mam aspiracji do tego, żeby być It Girl <laughs> i ciągle porywać tłumy swoimi fantastycznymi stylizacjami, a w dodatku takimi, które są niesamowicie modne, bo ja raczej jak coś jest modne, no to nie za bardzo chcę to nosić, bo moda ma to do siebie, że coś jest teraz super podziwiane i często kupowane, a za chwilę nie jest. A tymczasem jak kupię sobie takie klasyki, to mogę je nosić właśnie latami. Polecam Wam moją filozofię oczywiście, ale nie będę się wtrącać, każdy robi sobie co tam chce. Natomiast ja nie zamierzam nosić ani promować e, szmat, bo inaczej nie da się tych ciuchów chińskich i innych e, z poliestru i nie tylko nazwać. Także mam nadzieję, że e, tak, to już chyba drugi e, wątek, który poruszyłam dzisiaj, odpowiadając na Wasze pytania, które się pojawiają e, pod moim filmem, ale tak to właśnie wygląda. Kolejną rzeczą, którą chciałabym Wam dzisiaj pokazać, jest ten oto sweterek beżowy z długimi rękawami, proszę bardzo, z linii Boss, czyli tej z białymi metkami. Mam nadzieję, że to będzie widać na zbliżeniu. Ja ten sweterek już miałam na sobie w haulu z Barcelony. Jeśli go jeszcze nie widzieliście, to zapraszam do oglądania. Link się wyświetli Wam na górze. Ten kolor jest zbliżony do koloru tej bluzki Hugo Bossa, którą mam na sobie, także widzicie, że ja po prostu lubię ten kolor. Dlaczego kupiłam ten sweterek? Dlatego, że jest bardzo prosty, nie mamy tutaj żadnych udziwnień, żadnych ozdób, będzie stanowił świetną bazę do różnego rodzaju outfitów bardziej i mniej casualowych. I też dlatego, że został wykonany w stu procentach z kaszmiru. A jak ja widzę kaszmir, to już wiem, że to chcę mieć. <laughs> Zwłaszcza jeśli to jest um, ładne. Wy wiecie, że ja um, bardzo lubię kaszmir, mam już kilka swetrów z tego kaszmiru i każdej osobie będę polecać to, żeby kupiła sobie chociaż jeden, żeby zobaczyła, jak ogromna jest różnica między swetrem wykonanym z kaszmiru, a na przykład z poliestru. To jest po prostu niebo a ziemia. Zakochacie się, jak sobie kupicie chociaż y, jeden. One mają różne ceny, ponieważ różna jest jakość tego kaszmiru, natomiast tak jak mówię, jak zobaczyłam y, ten kolor, y, ten wzór i jeszcze do tego dowiedziałam się, że to jest kaszmir, to wiedziałam, że ten sweterek y, będzie mój. I ja go kupiłam, słuchajcie, w rozmiarze X S i on kosztował tysiąc pięćdziesiąt złotych. I tutaj znowu taka, może nie anegdotka, ale dygresja. Otóż zawsze przy okazji tego, kiedy mówię o rzeczach z wełny albo z kaszmiru, pytacie mnie o to, jak ja o te rzeczy dbam. Otóż teoretycznie powinno się takie rzeczy prać ręcznie, ale mi się po pierwsze nie chce, a po drugie jestem zbyt wygodna na to, żeby to robić. W związku z czym, co ja takiego robię? Otóż piorę takie rzeczy na zimno w pralce, w programie do prania wełny, używając do tego płynu do prania wełny, ale nie płynu do płukania. I to się, słuchajcie, pierze. Jak się wypierze, to ja to po prostu ym, trochę odcedzam i następnie kładę na ręczniku na normalnej suszarce ym, w taki sposób, czyli Nie tak jak kładziemy normalnie, czyli w ten, ponieważ wtedy ubrania pod wpływem wilgoci się rozciągają i defasonują. Także tak nie robimy, tylko po prostu je w ten sposób kładę. Bardzo długo schną, to prawda, ale tak właśnie się zajmuję tymi rzeczami. Jeszcze je wkładam wcześniej do woreczków w momencie, kiedy je wkładam do pralki, żeby je dodatkowo zabezpieczyć. Z wełną jest trochę więcej problemów, ona się też szybko mechaci, czy też kulkuje, to chyba bardziej odpowiednie słowo. Natomiast nie chcę się tutaj teraz zatrzymywać zbyt długo przy tym temacie. Dajcie mi po prostu znać, czy jesteście ciekawi, czy ciekawe, żebym pokazała Wam dokładnie, jak to wygląda. Nie wiem, może chciałybyście, żebym zrobiła film na temat tego, jak dbać o ubrania z wełny i kaszmiru. Jeśli tak, to piszcie proszę w komentarzach. Sonduję w tej chwili, czy ten temat Was interesuje. Jeśli okaże się, że tak, to bardzo chętnie go dla Was zrealizuję. Ale powracając do tematu, ten sweterek z kaszmiru nie jest jedynym sweterkiem, jaki kupiłam, ponieważ kupiłam też sweterek w kolorze biało-granatowym, to znaczy w biało-granatowe pasy marynarskie, czyli w taki wzór charakterystyczny w lecie, który zawsze będzie modny. Nie lubię tego słowa, ale to jest taki wzór uniwersalny i klasyczny, jeśli chodzi o tę porę roku. Ten wzór jest zawsze, zawsze się pojawia po prostu latem w różnego rodzaju ubraniach. Zresztą to też nie jest jedyna, jedyny sweter, jedyna rzecz w paski, którą sobie kupiłam. O pozostałych powiem Wam innym razem. Natomiast ten sweterek kupiłam raz, dlatego że spodobał mi się wzór. Dwa, dlatego że spodobał mi się skład, ponieważ został on wykonany w ilu procentach? Słuchajcie, muszę sobie sprawdzić. W dziewięćdziesięciu sześciu procentach z bawełny. Ma długie rękawy, jest sam w sobie dość długi i przylegający, ale nie prześwitujący, także uważam, że to jest też jego zaleta, bo czasami te rzeczy bywają zbyt prześwitujące i trzeba się zastanawiać, co takiego włożymy pod spód, a w tym przypadku nie trzeba tego robić. I słuchajcie, ten sweterek pochodzi znowu z tej linii tradycyjnej Bossa o nazwie Boss. Ja go kupiłam w rozmiarze S i kosztował czterysta sześćdziesiąt dziewięć złotych, ale kupiłam go w momencie, kiedy już był przeceniony na trzysta dwadzieścia dziewięć złotych. Także tak się przedstawia cena tego produktu. Ma ten sweterek taki jeden bardzo ciekawy detal w postaci złotego elementu z tyłu z napisem Hugo Boss, ale to jest w zasadzie jedyny element i ozdobny w tym swetrze, czy też bluzce bardziej, to mi bardziej w sumie bluzka przypomina, który się w ogóle nie rzuca w oczy, ale niesamowicie mi się podoba, także gorąco, gorąco polecam Wam tę rzecz.
A teraz chciałabym Wam pokazać dwie pary spodni. Pierwsze, które mam na myśli, kupiłam w głównej mierze dlatego, że od razu skojarzyły mi się z bardzo lubianym przeze mnie żakietem Hugo Bossa, który pojawił się w jednym z moich hauli i też już parę razy widzieliście go w akcji w moich vlogach. A mianowicie spodniach, słuchajcie, wykonanych z siedemdziesięciu czterech procent z bawełny, które są w kolorze biało-granatowym. Zobaczcie, jakie są podobne do tego żakietu. Są trochę jaśniejsze, ale wzór jest niesamowicie podobny. I co ciekawe, słuchajcie, te spodnie to cygaretki o długości siedem ósmych, które zaskoczyły mnie o tyle, że ja do tej pory nie miałam żadnych spodni tego typu w swojej garderobie. Wydawało mi się, że źle w nich wyglądam. Natomiast w momencie, kiedy przymierzyłam je ze szpilkami i ze swoim beżowym, już teraz ze swoim kaszmirowym sweterkiem, to to wyglądało naprawdę super. Zrobiłam sobie zdjęcie, a wyście zrobili dużo screenów na snapie, także to mnie tylko utwierdziło w tym, że to jest dobry wybór. Spodnie posiadają dwie kieszenie z przodu i są zapinane, jak widzicie, na zamek oraz guzik. Z tyłu mają taką kieszeń, ale zaszytą oraz taki bardzo ciekawy detal w postaci gumki w kolorze granatowo-białym. I one pochodzą z serii Hugo Boss Red, w sensie tymi, tej serii z czerwonymi metkami, ale o nazwie Hugo. To jest taka seria, która łączy ze sobie nowoczesność i klasykę zarazem. I powiem Wam, że te spodnie są naprawdę super, świetnie się w nich czuję. One się sprawdzą zarówno, myślę, z takimi bardziej eleganckimi rzeczami, jak i bardziej casualowymi, czyli nie wiem, z moim sweterkiem w paski, który Wam przed chwilą pokazywałam, ze sweterkiem kaszmirowym, z koszulami, których mam bardzo dużo. Także prawda jest taka, że spodobały mi się jeszcze jedne spodnie, które były bardzo podobne do tych, ale niestety nie było mojego rozmiaru. I te spodnie też nie były przecenione z tego, co pamiętam. One kosztowały, kosztują osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i ja je kupiłam w rozmiarze trzydzieści cztery. I co ciekawe, słuchajcie, po powrocie do domu sprawdziłam sobie, czy one są na Zalando, na Zalando i rzeczywiście te spodnie tam są, ale wiecie co? Jak gdybym nie widziała tych spodni na żywo i nie przymierzyła ich, to w życiu bym na nie nie zwróciła uwagi na stronie Zalando, ponieważ na, na tej stronie ani one dobrze nie wyglądają same w sobie, ani na modelce. Także to jest taka wada sklepów internetowych, że nie zawsze możemy zobaczyć na żywo coś, co w rzeczywistości wygląda naprawdę super, a te spodnie naprawdę takie są, także ja ze swojej strony mogę je Wam gorąco polecić.
I też dużą zaletą tych spodni jest to, że one stanowią świetną alternatywę dla jeansów porą wiosenno-letnią. Także nie wiem, ja na razie nie widzę żadn-, żadnych wad tych spodni, ale to nie jedyne spodnie, które sobie kupiłam, ponieważ postanowiłam sobie nabyć jeszcze jeansy. Pierwsze jeansy Bossa chyba? Tak, pierwsze. Pomyliłem się z Armaniego, kiedyś miałam jeansy Armaniego, słuchajcie, z linii Armani Jeans, tej, tej tańszej. I farbowały mi nogi i za każdym razem farbowały mi rzeczy w praniu, także jakaś masakra to była. Spodnie w ogóle do niczego to były. Ale nie miałam jeszcze nigdy spodni Hugo Bossa, a przymierzając właśnie różne rzeczy w Bossie i już też po tym, jak wiedziałam, że nie kupię sobie sukienek, no to po prostu znalazłam sobie jeansy i ja jak to ja, jeśli czegoś nie miałam, no to sobie kupuję, żeby przetestować na własnej skórze i kupiłam sobie jeansy z prostymi, słuchajcie, nogawkami, bardzo lekko zwężającymi się ku dołowi. Są to spodnie typu biodrówki, które mają srebrne, jak widzicie, detale, kieszenie z przodu, z tyłu oraz tutaj jest taka czarna, skórzana metka z napisem Hugo Boss. Spodnie pochodzą z linii Bossa, tej białej. <laughs> Po metkach myślę będzie najłatwiej rozpoznawać. I one też były przecenione, słuchajcie, z siedmiuset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych na pięćset pięćdziesiąt dziewięć. Proszę bardzo. Ja Wam, jeżeli chodzi o rozmiar, to napiszę go na dole. Myślę, bo teraz nie ma sensu go pokazywać. Naprawdę świetnie się w nich czuję. Od razu jak je założyłam, stwierdziłam, że o, to są jeansy jak najbardziej dla mnie, bo nie zawsze tak jest. Czasem jeansy uwierają, są wykonane ze zbyt sztywnego materiału, a w przypadku tych tak nie było. I ostatnią rzeczą, o jakiej chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć, to są jedyne buty, a zarazem pierwsze buty Bossa, jakie sobie kupiłam i też znowu z ciekawości. Mam tutaj na myśli, moi drodzy, te oto szpilki, a w zasadzie czółenka, bo na stronach internetowych są one opisywane jako czółenka, w kolorze granatowym, wykonane z zamszu. Proszę bardzo. I jeżeli chodzi o obcas, to on ma wysokość dziewięć i pół centymetra, ponieważ pewnie za chwilę pojawiłyby się pytania. Ma tutaj taki delikatny z tyłu detal złoty z napisem Hugo Boss. Tak, nie pomyliłam się. I tak jak wspomniałam, one są w kolorze granatowym.
I są wykonane z zamszu. I teraz tak, dlaczego ja je w ogóle kupiłam? Słuchajcie, jak zaczęłam mierzyć te wszystkie rzeczy w przymierzalni, to pan postanowił przynieść mi buty. I ja po prostu od razu miałam możliwość sprawdzenia, jak poszczególne rzeczy będą wyglądały właśnie z takimi butami. I spędziłam, słuchajcie, w tej przymierzalni około godziny i w ciągu tej godziny zdążyłam się do tych butów bardzo przekonać, ponieważ okazało się, że one są bardzo wygodne. Ten obcas wcale nie jest taki najwyższy. Chodzę często w wyższych, także on jest dość wygodny też z tego względu. I one pasowały do wszystkich rzeczy, które tamtego dnia mierzyłam, poza, poza sukienkami, ale do każdej z tych rzeczy, którą Wam dzisiaj pokazałam, pasują po prostu idealnie. Inna kwestia, że ja sobie tak do, dobieram te rzeczy, żeby one były kompatybilne i współgrały z innymi elementami mojej garderoby. Robię raczej tak, że staram się kupować rzecz, którą będę mogła zestawić w, z innymi w dziesięciu różnych stylizacjach, które w zależności od tego, jakie elementy garderoby inne do danej rzeczy dobierzemy, będą miały inny charakter. Raz bardziej właśnie elegancki, raz bardziej taki codzienny. I to jest też, uważam, bardzo dobry chwyt marketingowo-sprzedażowy, bo gdyby ten pan mi nie zaproponował tych butów, nie przyniósłby mi ich w moim rozmiarze, to ja pewnie bym się nimi nie zainteresowała. A tak, chociaż nie planowałam wcześniej, że je kupię, to to po prostu yy, zrobiłam. I to są, słuchajcie, buty w rozmiarze trzydzieści dziewięć. One są dostępne w różnych wersjach kolorystycznych. Nie tylko w granatowych, ale tam były też beżowe, czerwone, czarne, z tego co pamiętam, i też skórzana wersja. Mi się bardziej podobała zamszowa. Nie wiem, może dlatego, że po prostu to właśnie te zamszowe miałam na stopach przez tyle czasu. Ale co takiego chciałam Wam powiedzieć, że one kosztowały, nie ma tutaj ceny, bo już ją odkleiłam, tysiąc czterysta pięćdziesiąt złotych. Także wcale nie tak dużo, jeżeli chodzi o buty, a teraz przynajmniej mam w kolorze granatowym jakiekolwiek, ponieważ wcześniej nie miałam żadnych i dlatego też na ten kolor się zdecydowałam. Myślałam jeszcze o beżowych, ale ostatecznie stwierdziłam, że beż i, i w połączeniu z zamszem to, je, to jednak będzie dla mnie za dużo, <laughs> ponieważ pewnie bardzo szybko się pobrudzą i nie będę, nie będę w stanie ich później doczyścić. Także zaczęłam od granatowych. Także nie wiem, myślę, że chyba tak, to by było na tyle, słuchajcie. Sześć rzeczy, pięć ubrań i jedne buty. Dajcie mi proszę znać, która z tych rzeczy, które sobie kupiłam, spodobała Wam się najbardziej. Czy macie jakiegoś ulubieńca.
Zdaję sobie sprawę też z tego, że nie wszyscy lubią markę Hugo Boss i też nie wszyscy dysponują budżetem odpowiednim do tego, żeby odwiedzać ten butik, dlatego to, co zrobiłam, to stworzyłam specjalny wpis na blogu. Link do niego znajdziecie w opisie pod filmem. W tym artykule zamieściłam rzeczy podobne do tych, które Wam tutaj pokazałam, w innych, niższych cenach, razem z linkami do sklepów, w których można je kupić. Także jeśli któraś z tych rzeczy Wam się spodobała, to zajrzyjcie sobie proszę na bloga i sprawdźcie, jak to wszystko wygląda. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania dotyczące tych rzeczy albo innych Hugo Bossa, to piszcie proszę w komentarzach. Jak zwykle muszę Wam przypomnieć o tym, że w opisie pod filmem znajdziecie dokładną listę rzeczy, o których dzisiaj wspomniałam, ich nazwy, rozmiary, ceny oraz linki do sklepów, w których można je kupić i też rzeczy podobnych. Linki do wszystkich mediów społecznościowych, w których można je znaleźć. Cały czas przypominam, można mnie znaleźć. Cały czas przypominam o tym, żeby obserwować mnie na Instagramie i na Snapie, ponieważ to właśnie tam jestem najczęściej. W opisie pod filmem znajdziecie również listę kosmetyków, za pomocą których wykonałam dzisiejszy makijaż, a także linki do rzeczy, których, które mam dzisiaj na sobie. Gorąco Was zachęcam do subskrybowania mojego kanału oraz klikania kciuków w górę, jeśli film Wam się podobał. Tymczasem gorąco Wam dziękuję za uwagę i poświęcony czas i do zobaczenia w kolejnym filmie.